I might put a flexing on a nigga like. I might tell him, girl, you
Dlatego, że dużo osób wypowiadało się bardzo, bardzo nieprzychylnie na temat właśnie organizacji. A z tego, co ja słyszałem, to Bonus bardzo mocno ich pomawiał, więc fajnie byłoby po prostu zobaczyć, jak wyglądało to wszystko w rzeczywistości. Story Bonusa i odpowiedź Ptysia. Dobra, czekajcie. Może pójdźmy właśnie faktycznie w ten sposób, żeby to było mniej więcej w kolejności. Zobaczmy, co tu wszyscy mają do powiedzenia. Najpierw mamy Bonusika. Człowiek chciał dobrze, jako pierwszy zdał relację ze zdarzenia, kontaktował się z innymi zawodnikami, kontaktował się z rodziną, zainteresował się tematem, a otrzymał taki SMS. W takim przypadku nie mamy o czym dalej rozmawiać, punch dał Jakub Henke. Odzwoń. Artur po 2 tygodniach zostanie wybudzony ze śpiączki. Pytanie, czy pomożecie w jego rehabilitacji. Rehabilitacja będzie tutaj bardzo potrzebna. Jesteśmy wszyscy dobrej myśli, że wszystko się uda. I ktoś mu odpowiedział. Panie Witczak, za wszystkie kłamstwa, oszczerstwa pod adresem naszej federacji, a także budowanie swego fejmu na krzywdzie swojego kolegi Artura Walczaka, odpowie pan przed sądem. Proszę się więcej ze mną nie kontaktować. Resztę formalności będzie przekazywał panu nasz dział prawny. Organizacja umywa ręce, tak jakby wiadome od początku. Kurwa, bez sensu. Tak jak było wiadome od początku, ja się zapytałem o pomoc w rehabilitacji Artura po wybudzeniu ze śpiączki, a właściciel mi odpisał skierowaniem do sądu. Żenada. Zero miłości do człowieka i zero współczucia Arturowi. Tak jak się spodziewałem. Koniec tej organizacji. Mhm. To może ja powiem, co ja wiem w tym temacie. Nie wiem, na ile są to potwierdzone informacje, bo tutaj wszystko jest na słowo. Zaraz przejrzymy oświadczenie i wtedy pewne rzeczy powinny stać się jasnością. Z tego co mówił właściciel organizacji, jeden z właścicieli, to wszystkie środki ostrożności, które prawnie muszą zostać spełnione, zostały spełnione przez Punchdown. Poza tym pomoc medyczna była na wyższym poziomie niż wymaga tego prawo. To znaczy bezpieczeństwo było w pełni podobno zapewnione. Podobno zapewnione. I karetka, która rzekomo nie stała na miejscu przez cały okres trwania eventu, wedle organizatora była.
Od początku wydarzenia podobno karetka stała na miejscu, a Bonus BGC po prostu na swoim story pisał nieprawdę, więc no w dużej mierze pomawiał. Nie wiem, czy jest to prawdą, czy nie, natomiast no zaraz do tego postaramy się dojść. I jeżeli by tak było, no to nie dziwię się, że federacja wychodzi z założenia, że chce komuś wytoczyć sprawę sądową, no bo wiecie, no w tym momencie oczerniasz i osoby prywatne, które stoją za tą organizacją, i samą organizację, no bezcześcisz cudze imię. Wiecie, w sporcie zdarzają się różne wypadki. Człowiek może zginąć zarówno na ringu, jak i w jakiejś walce na liście. Czy ja jestem człowiekiem, który uważa, że panchdown jest jakimś super wydarzeniem i bezpiecznym wydarzeniem? No nie wydaje mi się, że było to bezpieczne, no bo te liście tam lecą przepotężne, ziomki nie trzymają żadnej gardy i stoją po prostu, jakby czekali na lepsze jutro. Natomiast no wszyscy idą tam z pełną świadomością tego, co może się wydarzyć i nikt ich nie zmusza. To jest ich rodzaj pracy. Oni sami się godzą na to, że w zamian za wynagrodzenie finansowe dadzą się oklepać. No dobra, zobaczmy story Ptysia. Sprawa jest zbyt poważna, nie będę wdawał się w dyskusję z człowiekiem, który na tej krzywdzie chce zrobić sobie fame. Jesteśmy w stałym kontakcie z bliskimi, niedługo dowiecie się, jakim człowiekiem jest Bonus. Najważniejsze jest teraz Artur, jego życie i zdrowie. Jesteśmy w stałym kontakcie z bliskimi. Pan Witczak odpowie za wszystkie kłamstwa, które powiedział, które zostały powielane przez media. Przeczytajcie oświadczenie. Bonus, powiedz lepiej, dlaczego usuwałeś komentarze osób z rodziny pod swoimi postami i dlaczego usunąłeś posty. Jedyna osoba, która ma jakiekolwiek informacje na temat stanu zdrowia Artura, to jego kobieta. Tylko ona je dostaje. Na jej prośbę nie udostępniamy jej danych personalnych. Strasznie przeżywają sytuację, a to piekło, które zgotowałeś im, za to wszystko odpowiesz. Powiedz wszystkim lepiej, skąd miałeś informację na temat stanu zdrowia, skoro mi nawet nikt w szpitalu nie chciał jej udzielić. Ja dodam tylko od siebie, że z tego, co ja słyszałem, to faktycznie oni są w stałym kontakcie z rodziną tego ziomka i podobno rodzina nie ma żadnych roszczeń i uważają, że od strony medycznej wszystko było jak należy. Dla mnie niewyobrażalne jest to, jak na takiej tragedii można robić sobie rozgłos, nie potrafię tego pojąć. Dla nas liczy się tylko Artur, jego życie i zdrowie. Bliscy mają od nas cały czas wsparcie, jesteśmy w stałym kontakcie. Niestety całe szambo, które tutaj jest, uwierzcie, nie pomaga bliskim, którzy strasznie to przeżywają. Ogólnie, bo też fajnie by było, gdyby ludzie mieli świadomość tego, w momencie, w którym Ten Artur był znokautowany. To nie wyglądało w ten sposób, jak być może niektórzy sobie wyobrażają, że on leżał nieprzytomny i czekał na karetkę. Podobno on się szybko wybudził, czuł się normalnie, rozmawiał z ludźmi i nagle po czasie poczuł się gorzej. I w momencie, w którym poczuł się gorzej, zaczęto interweniować i zawieziono go do szpitala. Natomiast w pierwszej kolejności, kiedy go przebudzono, nie miał żadnych symptomów. Tak przynajmniej ja słyszałem. I tak jak powiedziałem, ja tutaj nie jestem człowiekiem, który werdyktuje i trzyma którąś ze stron. Ja jedynie mówię, co słyszałem od drugiej strony. Nie biorę tego za pewnik, tylko przekazuję dalej. Jak będę mógł coś więcej powiedzieć w całej sprawie, to powiem, zrozumcie, jest to zbyt poważna sprawa. Zapoznajcie się proszę z oświadczeniem, bezpieczeństwo zawodników jest dla nas najważniejsze. Mieliśmy lepsze niż mówi prawo. Też tak słyszałem. Nie mogę czytać tych bzdur, że nie było karetki. To, co medycy na rowerach do nas przyjechali, czy może tramwajem. Ekspert bonus BGC, nie będąc na miejscu eventu, wie lepiej. Zapytajcie go, jak było. Proszę Was o spokój. Najważniejsze w tym wszystkim jest Artur, to nie tylko nasz zawodnik, ale i mój kolega, z którym znam się wiele lat i przeżywam to podwójnie. Walusia znam z czasów, jak jeździłem po klubach do jakiejś tam miejscowości, to Waluś pracował tam na bramce, tak się poznaliśmy. Nawet kiedyś mnie pytał, czy zapytam Wojtka o walkę w Fame. Znamy się naprawdę długo. To piekło, które jest, ta ilość dezinformacji nie pomaga w niczym. Żeby zakończyć temat bonusa, wrzucam rozmowy jego z kimś. Dostałem to w Next Story wrzucę. Tu są jakieś rozmowy. Co ty, człowieku, odwalasz? Weź skasuj te story, bo nawet siostra Walusia ma na ciebie wywalone atencjuszu. I bonus mu odpisał, czy ty jesteś normalny. Bardziej niż ty, człowieku. Tu mamy... Kurwa, tego się rozczytać nie da tak szczerze. Powinien wrzucić w dwóch oddzielnych relacjach na większym ekranie, bo to jest nie do odczytania. On nie ma kontaktu z nikim z rodziny, jak widzicie, te wszystkie informacje, które dawał, to kłamstwa. Najgorsze jest to, że wszystkie media to powielały, nie weryfikując tego. Mamy dokumenty, dowody, będą musieli to wszystko odkręcić, działamy w tej sprawie. Moje życie, jak i moich wspólników zostało zniszczone pomówieniami bonusa i oszczerstwami. Przysięgam, że za to wszystko odpowie. Nie udzieliłem się, bo byłem z bliskimi Artura i sam przeżywałem sytuację, niewyobrażalne piekło. Zapewniam was, że jako organizatorzy zapewniamy opiekę medyczną lepszą niż jest wymagana prawnie. To wszystko macie w oświadczeniu, przeczytajcie dokładnie co do opieki, jaka jest, możecie zapytać każdego z zawodników. Nie mogę czytać komentarzy tych ameb umysłowych, że nie było karetki. No tu tak Nazywanie ludzi amebami. Ja rozumiem, że jest to emocjonalne, ale skoro tyle się wstrzymał z publikowaniem tego, odczekał parę dni, no to myślę, że jednak jego emocje się delikatnie ostudziły i jeżeli odpowiada w imieniu federacji, to mógł tutaj, kurwa, ten ładunek emocjonalny trochę wyciszyć, nie? Jeżeli chodzi o dobór słów.
O mamale, jointy palę, z bratem stale, leję kurwa Belweder. O mamale, jointy palę, z bratem stale, leję kurwa Belweder. O mama lele, ije, ije, jo. O mama lele, leję kurwa Belweder. O mama lele, ije, ije, jo. O mama lele, ije, ije.